Co sama próbuję, rzeczywiście nasza woda, którą możemy pić bezpiecznie, jest zdrowa.
O jać. A tu te roślinki są na sprzedaż, czy...
Nie, te roślinki są za warsztaty, tylko jak będziemy mieli trzecie warsztaty, czyli około godziny 13, to wtedy zapraszamy ludzi na warsztaty i później jako nagrodę dostają w prezencie.
Aha. Aha. Aha, to a może pani parę słów, bo InPost znam generalnie, że paczki można przesyłać, tak? To, ale czy, co takiego się... Ten, ja mam na YouTubie kanał tak w ogóle, tak.
Dobra, InPost tutaj robi projekt Droga do Green City, czyli w różnych miastach w Polsce mamy pikniki, angażujemy się w wydarzenia ekologiczne, pokazujemy, jak sadzić właśnie rośliny, które można wykorzystywać w całym sezonie. No i edukujemy. Edukujemy o zwierzętach w mieście, o bioróżnorodności, o gatunkach chronionych, więc w zasadzie co godzinę mamy inny warsztat i przez cały dzień właśnie ten program warsztatów się zmienia.
Aha. A. Aha, czyli łączycie to, że organizujecie jakieś paczki jednocześnie z ekologią, tak? W ogóle czy...
Jednocześnie z ekologią i chcemy, żeby coś z tych warsztatów właśnie zostało, żeby uczestnicy wynieśli nie tylko właśnie roślinę, ale też wiedzę i to jest właśnie takie połączone.
No. Aha.
Obok mamy interaktywną strefę, gdzie uczestnicy mogą sami sobie tu podejść, rozwiązać zadania.
Aha, to można sobie... Aha, tak, aha.
Dodatkowo mamy tutaj kule, czyli bomby nasienne, które można sobie wyrzucić i w dowolnym terenie wysiać rośliny właśnie przyjazne pszczołom.
O, jakie fajne. Aha, ale to będzie rozdawane też okazji jakiejś, tak? Czy...
Nie, to można podejść i po prostu się poczęstować.
Może mogę sobie na przykład, tak?
Proszę bardzo.
Ja cię kul...
Dodatkowo ma Pani ołówek. Na tym ołówku, jeżeli się skończy, ma Pani tutaj napisane szałwia.
Aha.
Wbija to Pani do ziemi, czeka 4-6 tygodni, wysiewa i wyrasta Pani sadzonka roślinki.
O ja! No coś takiego, no to naprawdę nie, no InPost mi zaimponował.
I tu jeszcze mamy trzeci gadżet, czyli łąkę kwietną, którą też sobie można wysiać, więc ma Pani taki tablet.
Super. InPost naprawdę, no. Przyszłość dla was jest. <laughs> No, dziękuję.
No, woda.
A czym tu się zajmujecie w ogóle? Bo to tak, nie wiem, co to jest to korbon w ogóle. Takie.
Foundation to jest...
Te.
A pani nagrywa?
No, na YouTube'a.
Na YouTube'a?
No.
No to jest fundacja, która zajmuje się analityką śladu węglowego i zajmujemy się również edukacją klimatyczną.
Aha, czyli o tym śladzie węglowym, tak? I tutaj są przykładowe te karteczki, to dotyczą tego?
Tak.
No to chyba z tego co wiem, to pociąg jest najlepszy, tak? Albo no rower, ale to rower to bliżej tylko, nie?
Pociąg tak jest. Pociąg ma najmniejszy ślad węglowy, ale to na przykład też zależy od tego, ile osób się jedzie, bo jeśli wybierzemy się samochodem, tylko że w 4 osoby, ten ślad węglowy będzie niewiele większy na osobę.
Pociąg. Aha. A.
O, tak, bo tu nie...
Zapraszamy do lektury magazynu kobiecego, nowego, który powstał świeżutko.
Magazyn. Aha.
Jesteśmy
40 plus, to nawet powiem, że się już łapie. No cóż, łapie się, łapie.
40 plus, od 40 do 140. Serdecznie zapraszamy na stronę www, na media społecznościowe i już mamy pierwszy numer w sprzedaży online, czyli ekologicznie.
Aha, czyli to jest w sensie taki połączony z ekologią, tak? Jakoś tak?
Połączone z ekologią, tak, wydajemy online, nie drukujemy jeszcze na razie. Myślę, że czytelniczki nasze bardzo lubią poczytać, również online. Mamy coraz więcej czytelniczek, które zgłaszają to, że jest fajnie.
Aha, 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 i tutaj macie... Aha, czyli tutaj są wizytówki jakieś, tak?
Są wizytówki, tak?
I...
Tu są wizytówki, zakładka do książki, którą można pokolorować.
Aha, aha.
Bardzo proszę dla Pani.
Aha, o. Fajnie.
I zapraszamy.
Dobra.
Pierwszy numer na stronie generacjakobiet.pl, drugi numer już w fazie tworzenia będzie w październiku. Zapraszamy serdecznie.
Okej, dziękuję. A tu jest... Jak wyrzucać śmieci, tak? Gdzie jakie śmieci, tak? Udaje się to jakoś opanować w Krakowie u nas?
Oczywiście.
Tak, tak.
Kraków jest jednym z najlepszych miast w Polsce, jeżeli chodzi o system w ogóle gospodarowania odpadami.
Tak? O, no to super. Ale widzę, że kosze jakie dzisiaj macie piękne. I tutaj macie różne książeczki jeszcze takie edukacyjne też, fajne. Też fajna rzecz, no. No to jak się na wesoło różne rzeczy robi, nie? To wtedy od razu jakoś to lepiej wchodzi do głowy.
Przodowany ma nogi, trzeba sobie tak bokiem. Jego zostaw tak jak leżał, a ty się obróć o świat. I pani tak samo sobie manekina zostawiamy.
Cenę jednej butelki wody ze sklepu otrzymujemy ponad dwie.
Można coś więcej się dowiedzieć o tym statku kosmicznym?
Oczywiście.
Tak, na YouTubie mam kanał taki ekologiczny, powiedzmy.
Tak, więc jest to wyścigowa łódź solarna. Startujemy nią w zawodach, między innymi w Holandii, w Monako, na Węgrzech. Jest ona zasilana energią słoneczną z tych oto paneli, które ładują akumulator.
Aha.
No i po prostu mamy silnik elektryczny, który napędza łódź.
Aha, czyli jakby wyścigi też są w niej, tak? Znaczy jak to wygląda?
Tak, bierzemy udział w zawodach. W zasadzie zasady to wymagają, ponieważ te wyścigi wymagają jak największej sprawności łodzi, jak najmniejszych strat energii.
Aha, aha, aha.
I też w sumie ciekawe jest to, że mimo wszystko na tych zawodach to nie jest tak, że mamy solarną łódź i ładujemy się z prądu.
No.
Absolutnie, musimy się ładować z paneli.
Tak, jest ogólnie zakaz ładowania się z gniazdka w czasie zawodów. Możemy mieć w pełni załadowany akumulator przed zawodami, ale w czasie samych zawodów nie możemy już ładować łodzi.
Aha. Aha, aha, o ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Nie będzie najświeższa. Ona faktycznie,
A tutaj, przepraszam, jest na temat wody, co oczyszczania wody, czy na temat...
ponieważ woda w Krakowie jest dezynfekowana na kilku etapach.
Stacja sanitarna.
Aha, na czym to polega? Badacie po prostu wszystko.
Wszystko badamy. Wszystko badamy, tak na dobrą sprawę.
Przynajmniej nie mam tutaj czasu się bardziej wypowiedzieć, a ja zawsze lubię powiedzieć,
W każdej dziedzinie. Woda, jedzenie. No, jak widać po załączonych ulotkach, tak jest.
Wow.
Spektrum tego, czym się zajmuje.
ograniczenia czasowe
Czyli jakieś pandemie też, tak?
Czyli szczepienia, żywienie, komunalna, czyli woda właśnie.
przyjmują. Na sam koniec to, co chciałbym Państwa zapamiętali,
Aha.
Czyli praktycznie Można powiedzieć na każdy temat.
są pewne fakty i mity
Mamy też klasyfikatorów grzybów, więc też można z takimi grzybami przyjechać do stacji i też oceniają dziewczyny. Czy ktoś na przykład dobre grzyby sobie zebrał.
Aha. Aha, coś takiego, no tak, rozumiem.
Czyli można powiedzieć, że naprawdę zajmujemy się, tak jak koleżanka mówiła, wszystkim.
Cel jest blisko. Woo!